Mamy ptaki, gady, gady, gryzonie, gryzonie, na dole nic. I rybki, rybki. I oczywiście na dole akcesoria dla rybek, akcesoria. To wszystko. Akcesoria dla ptaków i dla rybek i gadów. Takie sobie akcesoria są. Wyposażenie całe dla gadów. Pokarm. O. To jest dla ptaków. Takie dla papużek i innych ptaków. Dla rybek jest to akcesoria. I dla ryb. I dla ryb, i dla krewetek. Pokarmy. Mamy pokarmy dla krewetek i dla rybek wszelakiego rodzaju. Dla psów i kotów pokarmy i akcesoria, zabawki i inne akcesoria. No dobra. Podłoża są, nie podłoża. Nawet są takie podkłady higieniczne dla szczeniaków, które załatwiają się, żeby się nie załatwiały na podłogę. Kuwety, szampony, inne produkty, sianka, wycieraczki do łapek. Pieski umieją wycierać łapy swoje? Jak nie umieją, to niech się nauczą. <laughs> Żartuję. No, pewnie, że żartuję, ciągle żartuję. No, mamy akcesoria dla chomików i dla innych gryzoni. Wszystko jest. Dobra, do następnego.